Joan Miró, rok 1949. Pan, pies i cień. Postaci odwrócone. Można rzec kwintesencja twórczości tego katalońskiego artysty. Feria barw, znaków piktograficznych, ideograficznych, tajemnych, bo rodem z dziecięcej wyobraźni. Oto kółeczko i mamy słońce. Skrzyżowane kreseczki i powstaje gwiazda. Wszystko w uwolnionej bez reszty dziecięcą wizją oglądanej rzeczywistości. Jakież piękne gobeliny, cudowna ceramika, freski, grafika, kolaże. Wszystko to dzieła tego człowieka, który postanowił zachować język dziecka jako ten najbardziej autentyczny, przekonujący, prostolinijny i opowiadający prawdę bez ograniczeń, bez jakichkolwiek zafałszowań. Każdy, kto spojrzy na ten obraz, nie może nie powrócić do chwili, kiedy sam po raz pierwszy brał kredki do ręki albo z plasteliny tworzył niezwykły świat dziwnych stworzeń. Możemy popatrzeć na ten obraz tak, ale w końcu to postaci odwrócone. Możemy odwrócić i też będzie dobrze, bo w świecie dzieci wszystko jest dobrze, bo jest autentycznie, bo jest prawdziwie, bo jest ku wyzwoleniu, ku przyszłości, ku słońcu, ku światłu.